Pokój, dobro kochani. Dziś jest poniedziałek, 15 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w Ewangelii jest spore zamieszanie, dlatego że Jezus gdzieś zginął tłumom. Najpierw nasycił ich poprzez cudowne rozmnożenie chleba, a później ich zostawił i postanowił, że sam gdzieś tam uda się na jakieś miejsce pustynne, trochę być może odpocznie od tłumu, pewnie uwielbi Pana Boga. Jego uczniowie sami odpłynęli łodzią. I później, kiedy odnaleźli Pana Jezusa, to z takim wyrzutem, może nawet zdziwieniem, z podziwem mówili: Panie, jak tutaj przybyłeś? I Jezus powiedział do nich, że jest mu bardzo smutno z tego powodu, że szukają Go nie dlatego, że widzieli znaki, ale dlatego, że jedli chleb do sytości. A więc, kochani, Jezus odkrył, że tak naprawdę jest On wygodny, że nie szukają Go ze względu na to, że chcą skorzystać i zaspokoić swój głód duchowy, ale chcą skorzystać, żeby zaspokoić po prostu swoje żołądki. Pamiętam taką sytuację, kiedy ktoś opowiadał mi, że jego dziecko traktuje go jak bankomat. Bankomat, który nie ma uczuć, bankomat, który nie ma swoich marzeń, swoich oczekiwań. I właściwie wszystko jest podporządkowane temu, aby tylko korzystać. Korzystać i traktować drugiego człowieka, konkretnie ojca, jak po prostu towar, który można nabyć. A jaki jest Twój powód, że Ty idziesz za Panem Jezusem? Czy idziesz w sposób bezinteresowny? Niektórzy być może idą za Jezusem dlatego, że boją się może jakiejś kary, albo być może niektórzy chcą coś uzyskać. A być może ktoś idzie za Panem Jezusem dlatego, że Go po prostu kocha. Moglibyśmy dzisiaj też zastanowić się nad tym, czy wykonujemy dzieło Boga, czy dzieło dla Boga. Jeśli na przykład ktoś ma jakiś pomysł na ewangelizację, ale to jest jego własny pomysł, wcześniej czy później to się wszystko rozpadnie. Natomiast jeśli jest to pomysł Pana Boga, jeśli jest Jego myśl i również jest Jego łaska, to okazuje się, że to dzieło w sposób dynamiczny się rozwija. Ja osobiście bardzo modlę się i tak odczytuję, że mały chór wielkich serc, który prowadzę od 25 lat, to jest dzieło Boga. To nie jest dzieło dla Boga, ale dzieło Pana Boga. I wiem o tym, że ci wszyscy młodzi ludzie, którzy kiedyś uczestniczyli w tych zajęciach, którzy gdzieś tam być może wniknęli w różne struktury życia społecznego, że gdzieś tam choćby małe jakieś ziarno, bo może wielkie ziarno gdzieś tam w ich życiu kiełkuje i owocuje. Panu Jezusowi w dzisiejszej Ewangelii jest bardzo smutno z tego powodu, że tłumy nie potrafią odczytywać znaków, które On dawał. To znaczy odczytują takie znaki, jakie sami by chcieli usłyszeć czy zobaczyć. Kochani, w dzisiejszych czasach potrafimy się komunikować na rozmaite sposoby. Poprzez pismo, poprzez wypowiadanie różnych słów, Coraz więcej osób zna różne języki świata. Posługujemy się również językiem, pismem Braille'a, czy językiem migowym, czy alfabetem Morsa. Potrafimy odczytywać różne znaki, ale często nie potrafimy odczytywać znaków Pana Boga. On często, tak jak znaki ostrzegawcze, mówi nam: nie rób tego, nie idź w tamtą stronę, a my czasem po swojemu. Dlatego uczmy się, abyśmy w sposób taki bezinteresowny słuchali tego, co Pan Jezus do nas mówi. Starali się posłuchać tego, co On chce nam powiedzieć, a nie to, co my byśmy chcieli gdzieś tam usłyszeć. Kiedy chcesz kogoś zidentyfikować, to często ktoś wyjmuje dokumenty ze zdjęciem i pokazuje, i wtedy możesz określić jego tożsamość. Natomiast kiedy Pan Jezus chciał powiedzieć, kim jest, to pokazywał swoje dłonie i swoje przebite stopy. Chciał pokazać, jak bardzo nas kocha. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.